W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, nasza kochana Mamo, dziękujemy Ci za czas tych rekolekcji i chcemy odkrywać to, jak Ty jesteś przy nas, przy każdym z nas, każdego dnia. Chcemy rozważać tajemnice różańcowe i przytulać się do Twojego serca, przytulać się do różańca. Maryjo, ucz nas się modlić.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Na wieki wieków. Amen.
Amen.
Zwarci i gotowi po weekendzie?
Tak jest.
No, cudnie.
Tak, tak.
To dobrze, bo żebyśmy się dzisiaj dowiedzieli, dokąd się wybierzemy, to trzeba będzie wytężyć trochę szare komórki, a szczególnie ci, którzy może nie szczególnie przepadają za matematyką.
Matematyką pokaż, wujek, co ty tam wymyśliłeś. O nie, mnożenie, dzielenie to niestety to powyżej trzeciej klasy.
Może tak, ale myślę, że niektóre dzieci powyżej trzeciej klasy też nas oglądają, a nie chcę, żeby miały dodawanie na poziomie 2 plus 4, bo byłoby za łatwo. Zresztą mówiłem ostatnio, pamiętacie na pewno, że mówiłem ostatnio, że będzie jeszcze zadanie matematyczne i będzie trudniejsze.
Bardzo trudne.
No i jest trudniejsze. Dobrze. No ciocia Marta, pierwsze.
No ja nie umiem matematyki. 6 razy 7, 42.
6 razy 7. Okej.
To umiem. Nie tu.
Można wpisać, tu niekoniecznie trzeba wpisywać wynik, bo można od razu przepisać po prostu o we właściwe miejsce z wynikiem.
Aha. A, rozumiem. To tak wolę też.
Nie przeczytaliśmy instrukcji, ale myślę, że wszyscy się domyślą, bo jest taka sama jak w poprzednim zadaniu, które mieliśmy. Dobrze, ciocia Łucja, 87 przez 3.
Ale mi brakuje, wujek, paluszków.
Jak sobie ułatwić?
Wziąć kalkulator.
Można.
Brawo. Kiedy ten kalkulator jest?
Ale można zrobić 90 przez 3 i odjąć 1.
30? 1?
29.
A czemu 1 odjąć?
29. Odjąć 1, bo jest jedna trójka mniej.
Proste teraz.
A, 29?
Tak, sprytnie. Jak ktoś troszkę ćwiczy.
Kto nie był dzisiaj w szkole na matematyce, moi drodzy, to tutaj wujek właśnie ma dla Was lekcję i powiecie, że wszystko zrobione.
Dobrze. 4 razy 8, ciocia Łucja.
O, to za trudne dla mnie, wujek.
To popatrz sobie, czy to jest tyle, czy tyle, czy tyle.
To
O, właśnie.
No, jest dobrze, że są te podpowiedzi.
30, to 32. A
Ja naprawdę
32, dobra.
czy tak? Dobrze, naprawdę?
kocham.
Uwielbiam takie wspólne, bardzo fajne.
Dobrze, 3 razy 16 i mamy 48 albo 49 już tylko teraz. Która jest prawidłowa?
Parzysta.
Parzysta.
48.
No sprytnie, ciocia wybrnęłaś z tego.
I tak wyszło. I wszystkie sprawdziany świata powinniśmy pisać właśnie zespołowo.
I jeszcze tylko dopowiem, że 98 przez 2, dlatego będzie 49, bo jeżeli sobie podzielicie 100 przez 2, to jest 50, a 98 to jest jedna dwójka mniej, czyli 49. Trzeba sobie troszkę czasem ułatwiać i szukać pomysłów, jak sobie z tym radzić. I mamy jakąś taką nazwę, chyba nie polską. Gdybyśmy to przeczytali tak, jak jest napisane, to byśmy przeczytali Knock. Ale chyba się tego tak nie czyta, prawda?
Nie, czytamy to Knock.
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 Knock. I teraz zobaczmy, gdzie to Knock znajdziemy. Bierzemy mapę świata i na tej mapie świata Knock będzie w Irlandii.
Mamy w Irlandii.
Nie z tej strony Irlandii, nie z tej strony, z drugiej, od drugiego wybrzeża, tak, tutaj gdzieś.
Nie? Tu. No, tu blisko, tutaj, tutaj. Aha, dobrze.
Tak, tak, świetnie. Teraz jest dobrze.
I tak całe zasłoniłam.
Tak, to prawda, już Irlandii nie widać, ale Knock jest tutaj. Gdybyście chcieli dostać się do tego sanktuarium w Knock, sprawdziłem. Wsiadacie w pociąg, 2 dni mniej więcej na dojazd, oczywiście z przesiadkami, ale można dojechać pociągiem, bo pomimo tego, że to wyspa, to tam są kanały i chyba te pociągi tam przyjeżdżają.
Ale Irlandia to wyspa. Fantastyczne.
Tak mi się wydaje, przynajmniej było napisane, że można dojechać pociągiem, no to liczmy, że można faktycznie tak dojechać. Najwyżej kawałek przepłyniecie, gdyby co. I co z tym Knock? Opowiedzcie coś.
Co w Knock? W Knock, moi kochani, mamy sanktuarium Matki Bożej Królowej Irlandii. I wiąże się z tym sanktuarium niesamowite objawienie. Moi kochani, wyobraźcie sobie, że pewien taki deszczowy, bardzo deszczowy wieczór przy jednej ze ścian kościoła w Knock pojawiły się figury świętych postaci. Ukazała się Matka Boża w towarzystwie świętego Jana Ewangelisty i w towarzystwie świętego Józefa. Objawienie, słuchajcie, widziało aż 22 świadków. To objawienie też jest nazwane objawieniem milczącym, bo Matka Boża nic nie mówiła. Nie musiała mówić, bo wszystko nam pokazała. Pokazała nam, słuchajcie, się jako mama, która ma podniesione dłonie, tak jak kapłan w czasie mszy świętej, oczy miała zwrócone ku niebu i się pięknie modliła, słuchajcie.
I pokazała nam, że my też mamy się tak modlić. Święty Jan miał otwartą księgę i wskazywał na Matkę Bożą, a święty Józef też miał dłonie złożone, był pochylony. I przez 2 godziny świadkowie widzieli te święte, cudowne figury. I jeszcze za figurami był ołtarz z barankiem. Także też Maryja nam, zobaczcie, wskazuje na modlitwę, na Eucharystię. I ten widok był podziwiany aż, słuchajcie, przez 2 godziny.
Niesamowite. I to, że milczące.
No bo wszystko pokazała ciociu, wszystko Matka Boża nam tam pokazała.
Wszystko pokazała. Wszystko. Czyli nie zawsze trzeba dużo słów na modlitwie.
Nie zawsze.
Ten różaniec pewnie też możemy odmawiać czasem myślnie, prawda?
Oczywiście.
Nie zawsze musimy na głos śpiewając. Tutaj możemy też się włączać w odmawianie swoim sercem i myśleniem. Bardzo piękne to objawienie, uznane przez Watykan zresztą, prawda?
Tak.
Tak samo jak Lourdes, jak Fatima.
I też wiele cudów też tam się dzieje.
Pięknie, pięknie, pięknie. No to my robimy dzisiaj, kochani, kolejny różaniec. W milczeniu, milczący różaniec. Różaniec taki, słuchajcie, który możemy sobie postawić. Ha, to ciekawe. I chodząc i robiąc różne inne rzeczy, możemy sobie, zobaczcie, te odliczać jedna dziesiątka, tak? Jedno Ojcze Nasz, potem jedno Zdrowaś Mario, drugie Zdrowaś Mario, trzecie Zdrowaś Mario. Tak, bo nasze paluszki w tym czasie coś innego robią. Na przykład obierają ziemniaki. Ja nie wiem, co ja tak na te ziemniaki, to przez te wykopki chyba. Gdzieś tak bardzo je polubiłam. I w tym czasie tylko sobie patrzymy, żebyśmy się nie pogubili w tych dziesiątkach i tak możemy sobie odliczać, prawda? Że nie, niesamowite.
Mhm.
I bardzo łatwo jest zrobić taki różaniec, wbrew pozorom. Potrzebujemy koraliki. Z korali mamy. Koraliki takie z dziureczką. Potrzebujemy, no ile tych wykałaczek tutaj? 3 wykałaczki by nam były potrzebne, takie długie. Krzyżyk, jeśli mamy, też takie drewniane krzyżyki są. Może też z jakiegoś innego różańca, który się rozpadł, bo jak się rozpadnie różaniec, to warto gdzieś te koraliki i te krzyżyki przechowywać w fajnym miejscu.
Mhm.
Zobaczcie, też do prac plastycznych mogą być albo do innych rzeczy, które potem wykorzystamy. I coś najwspanialszego dla Was. Pudełko po czekoladkach. <laughs> Myśmy tutaj właśnie dlatego tak dzisiaj późno się tu z Wami połączyliśmy, bo musieliśmy wszystkie czekoladki zjeść.
Mhm.
A były pyszne, były pyszne. I jak takie pudełeczko macie, zobaczcie, to musi być takie pudełeczko, żeby miało, może mieć, oczywiście nie musi mieć, tu nasze miało takie fajne zamknięcie, więc w ogóle jest fantastyczne, bo można zabrać je w podróż, różaniec przenośny, podróżny, można sobie z tego zrobić, ale może być też samo takie, ja nie powiem od jakich czekoladek, ale jak komuś
Przenośne.
Od dobrych.
<laughs> sprezentujecie, to sobie znajdziecie takie fajne, żeby miało już, zobaczcie, tą ramkę, bo ona jest fantastyczna i nam jest potrzebna do tego, że w tej ramce robimy sobie tutaj dziurkę i potem ten jeden, ja tu miałam taki przygotowany krótszy już, tylko teraz który to jest?
Poszukajcie, poszukajcie, znajdziecie jakieś czekoladki.
A ten. Trochę skróciłam, żeby mi pasował, bo to wszystko zależy od wielkości tej czekolady.
Czekolady. Że wkładamy, widzicie? Tak, musimy dwie dziurki zrobić i to już się nam trzyma. A na ten patyczek właśnie nawlekamy, tak? Duże koraliki na Ojcze Nasz i małe na Zdrowaś Maryjo. Na początku pamiętamy zawsze o wierze w Boga, Ojcze Nasz i o wiarę, nadzieję i miłość 3 Zdrowaś Maryjo. Jeżeli macie większe pudełko, to możecie sobie zrobić te 5 dziesiątek, prawda? Można osobno zrobić jedno na duże i 10 mniejszych.
Można.
Łatwe, piękne. I jeszcze wykorzystaliśmy różańce, które gdzieś nam się tam kiedyś poprzerywały i kuleczki leżą w szufladzie albo w jakimś pojemniku.
Piękne. I tak sobie pomyślałem, że jak tak cicho i myślnie będziemy się na tym różańcu modlić, to może też warto, tak jak ciocia Łucja opowiadała nam tą historię, może też warto naśladować tego świętego Jana. Bo skoro święty Jan był tym, który pod krzyżem dostał Maryję jako matkę, który wziął ją do siebie i tutaj w objawieniu w Nok on nam pokazuje na Maryję. To znaczy, że nas zachęca, żebyśmy ją naśladowali, żebyśmy rozważali też jej życie, żebyśmy starali się jak najbliżej po prostu swoim życiem przylgnąć do naszej mamy.
Oczywiście, jeżeli chcemy, to też tutaj mi umknęło, ale też możemy sobie narysować obrazek, żeby to ładniej wyglądało. Możemy taki własny obrazek sobie włożyć i jak wiecie, w trakcie odmawiania, jeżeli to byłaby na przykład jedna jakaś dziesiątka, patrzymy na ten obraz, tak? Bo patrzenie na obrazy też nam pomaga, tak? My nie mówimy, jest cisza, ale patrząc i kontemplując obraz, wyobrażamy sobie tą scenę i jakby wchodzimy w to, zbliżamy się do Jezusa, jesteśmy coraz bliżej i nie czytając Biblii, czytamy Biblię.
Dlatego, słuchajcie, sięgamy kolejny raz po nasze różańce. Będziemy rozważać kolejną tajemnicę. Dla ułatwienia, oczywiście, tak jak ciocia mówi, będziecie mieli znowu obraz, który będzie nam towarzyszył w tej dziesiątce. Żebyśmy, jak nam gdzieś myśli uciekną, żebyśmy mogli zaraz szybko wrócić i pamiętać, co robimy, dla kogo i ku czemu zmierzamy. Trwajmy na różańcu razem. Z Panem Bogiem.
Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.
Pierwsza tajemnica chwalebna, zmartwychwstanie Pana Jezusa. 3 dni po swojej śmierci Pan Jezus zmartwychwstał, pokonał śmierć i przez to pokonał, że Jego miłość jest największa na świecie i nic nie jest w stanie jej przeszkodzić. I po swoim zmartwychwstaniu ukazywał się swoim uczniom, apostołom, żeby pokazać, że On żyje, żeby ich zachęcić, żeby oni też się nie bali.
My też, tak jak apostołowie, nie musimy się bać, bo Pan Jezus jest z nami i nas nigdy nie zostawi. I On przychodzi do nas w sakramentach świętych, a w szczególności na mszy świętej. Połóżmy teraz prawą rękę na naszych sercach i powtórzmy: Panie Jezu, dziękuję Ci, że zmartwychwstałeś i masz największą moc na świecie. Dziękuję Ci, Jezu, że jesteś przy mnie i dodajesz mi siły. Pomódlmy się teraz dziesiątką różańca.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża,
módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża,
módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża,
módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O
mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Pan z wami. Przez niepokalane serce Maryi niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.